Witam wszystkich. Ja jestem Maku i dzisiaj ogramy sobie kolejny horrorek, kolejny Zicio. Kolejny krótki, ale zobaczymy, jak krótki. No to co? Zaczynamy. Ile strachu, ile grozy. Dobra, tu mamy jakieś tam klawiszologię. A, jedziemy na rowerze po jakimś lesie tam, takim op- w opisie, bo czekajcie, bo ten. O, dzwoneczek. Dzwoneczek, jeszcze koszyk taki z przodu, z przodu powinien być. O, śmigamy. Przeciw... Jakaś knajpa. Dobrze oświetlenie chociaż mamy. Powiem wam, że bez światła jeździłem po nocy na rowerze, to nie jest dobry pomysł. O! Burgery i frytesy, strachy, frytki i cała reszta. Ale już chyba po burgerze jestem. Tak naprawdę. Ładny księżyc. Dobrze, to śmigamy. Śmigamy po lesku, po lasku, lesku. O, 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 o. Panie, panie, zwolnij pan, jeszcze wolniej, jeszcze wolniej, bo za, za szybko. O. Yy, jeszcze powiedzcie, powiedzcie mi, że przegrałem jeszcze. Nie, dobra. Ogarnął się. Pod samochód nie wpadłem, ale wyrżnąłem w las. No dobra, jedziemy dalej. Dobrze się ogarnął. O, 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 o. Proszę pana, tu jest jakiś rower. O, jest koszyk! A ja się zastanawiałem, czy koszyk jest. Mam i koszyk tak zwany przy dzwonku. Nie, bo się wyrżnę. Ktoś dobry rower wyrzucił na drogę. W Polsce by nie ostał się długo. O. Nic nie będzie jechać chociaż? Tam coś było dziwnego z przodu. Chyba zmora miała mnie przestraszyć. O nie. Piekło. O nie. It's late, I should head. Mama! Mama!
Tę głowę mamy. Dawaj głowę mamy. Head, head mama, head mama. Aha, to chyba, chyba ten horror piekło y, powrotu. Cały czas będę wracał do domu, nie będę mógł dotrzeć do tego domu. Znak. Tu, Tuonela. Tuonela. I łóżeczko. Idziemy się przespać do łóżeczka w Tuoneli. Tam są anteny. No dobrze, no anteny antenami. Nie mam zasięgu w komórce? Jakie to są lata? Powiedz tam mi, jakie to są lata. Nie mam telefonu, mam jakieś chińskie żarcie w torebce. A, bo jestem kurierem chyba nawet. O, znowu ten zabójca, pirat drogowy. dziesięć na godzinę. A szybciej tym rowerem chyba jadę niż on. <laughs> Dobra, dobra. <laughs> O, dobra, dobra. O, ho, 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 to chyba ta babka dostała okresu. <laughs> O, panie. Że pani. Ale nie ciesz się. Nogi masz brudne. Ej, kobito. Kobito. Halo. Proszę pani. Wie pani, co to są tampony bądź podpaski? Nie, nie, nie wie pani. O, o, o. Mało się nie wykoportnąłem na tych torowisku. No nie, no znowu. Ale bar się już... Bar już zamknięty. It's late, I should head home. Lepiej trzeba było przeczytać, dobra. Dawaj, bo my nie dojedziemy do tego domu w końcu. Dawaj tu na przełaj, tutaj tego, ale nie do krzaków. Ale to takie były pobocza, takie czerwone, takie spieklone? Nie wiem. Jedziemy, nie ma czasu. Tuonela tam jest. Samochód będzie. Rajdowiec. dziesięć na godzinę. O, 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 strach na wróble. Ale to, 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 to. Strach na wróble, który nie przysparza strachu. To jest strach. Latarenka.
Pojebany. Ty, pojebany, no. Łeb się jebni. Chyba przegapiłem jakiś strach. Albo i nie. Po prostu tak miało być. Takie piu. Takie kabu. Z tej to chyba cała krew poleciała teraz. Chyba taka... Taka będzie lazła teraz. Pani, ja w torebce tutaj przyniosłem te tamponiki. Tamponiki, proszę pani. Ciuchcie słychać. Ciuchcie słychać. Dobrze. O, fuck. O, fuck. O. Yy. Mówiłem, że cała krew z niej wypłynęła. Uuu. To jest tak zwany y, nocny pociąg z mięsem pojechał. Halo. Uuu. Coś czuję, że wjadę. To się źle skończy, albo i nie. Eee, kobito. Zejdź z drogi. Tu drzewo powalone. O ty, że w życiu to będą pułapki. Dawaj. O. <clears throat> Ona już nie wie, co ma wymodzić chyba. Eee, tylko bez takich, bez takich. Pani, panie, panie. No dobra, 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 dobra. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Szkoda, że nie jesteś chłopcem. Uuu. Ty, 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 ty. Kopa dostaniesz i... No i co? Ale to już taki... Taki ranek się robi. Odwrotność, odwrotne napisy teraz. No dobra, jedźmy, odwrotne to odwrotne. Cóż nas teraz czeka?
No taki, powiem szczerze, nie aż krótki ten horrojek. Horrojek. Się kojarzy z, oczywiście z Roysonem. Swego czasu go bardzo lubiłem oglądać. Trochę mniej oglądam, ale człowiekowi, jak to się mówi, wpadło do głowy i zamiast horror to mówi horrojek. Chociaż powiem wam, kiedyś go bardziej lubiłem oglądać, jak bardziej się wczuwał w te horrory. Teraz to bardziej robi z tego show. Panie. What the fuck? No powiem wam, że teraz to mnie aż ciary poszły. Trafił ją. Jebnął jak się masz. Bez dwóch zdań. No dobra, no to, to, to powiedzmy historia się rozwija. To chyba wątki połączone, rower, no mówiłem. W Polsce szybciej by ten rower zajumali. Dobra, dawaj. Ej, proszę pani, niewygodnie jest tak jechać na rowerze. To już lepiej siodełko odkręcić i usiąść. Jak nic. Ach, kurde, a liczyłem na to. O, nowa lokacja. Dobra, tunel, krótki, tunello, tunello, tam było tunello. Tunello się można przespać. Mm-hmm, mm-hmm. Co to to białe? Nie wiadomo, co to to białe. Wiecie, muszę sobie poprawić rower. Bez trzymanki chwilę było na rowerze. Człowiek to już ma doświadczenie na, na rowerze. Powiem wam, że po hardcore. Ej, ej, ej! Uhuhuhuhu. Zabójczy samochód. A jeszcze jakieś wykopy. Wiecie, z czym mi się kojarzy? Z Kingiem mi się kojarzą te takie motywy troszeczkę. Samochód z takimi zębiskami. Kurde, spojrzałbym na niego, ale tutaj jest slalom, trzeba opanowanym być.
Dobrze, dobrze, pięknie, kurde. Ej, dlaczego moje hamburgery zakrwawione są takie? Pięknie. No i co? Jajco! Zjedz je równo. What? What? Mhm. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat. Będziemy jechać tą drogą. Hmm. No dobrze, no. Nie jest aż taki super krótki ten horrorek. Tu Noela, tu Onela, tu Nolela, tu lo, tu, tu Molela. Horror. Ej, coś wolno jadę. Nie, dobra, przyspieszył. Dawaj, pedałujesz twardo. Ona jedzie na rowerze, ścigamy się. Dawaj, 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 dawaj. Czyli jak będę W wciskał. Nie. Do dupy taka impreza. Ale jeden fajny strach był, no przyznaję. Czyżbym z górki jechał? Tak jakbym leciutko przyspieszył. Ta, o, tamten się na, nakasztaniło w tle. No tunel, ale dłuższy ten tunel. A, bo tam roboty miały być drogowe. W środku nocy roboty drogowe robią. A, co robią się. Halo. Nie. Ej, tam rowerem nie można wjeżdżać. Uuu. Ty, ona już drugie okrążenie robi. Ale ona jest na dopingu, ona krew, krew z niej wyleciała cała, jest chuda. What the... Co to?
No nie. I do domu. O, o. O, o. O, o. O, o. O, o. Nie ma, panie, aj. Widzę, że peletonik mi się udało ogarnąć. No jak wy jeździcie, kurde. Panie, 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 nie! Nie! O, o, przepraszam was, to komórka zabrzączała, ale nie, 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 nie. O, kurde, taka zręcznościowa, że ja się ma, jak się masz. Zatrzymali się. Aha. O, jest tu Onella z czaszką i jakimiś swirlami. Rączki, rąsie, rąsie. Łapki w górę, łapki w górę, albo w dół. Są w bok. W bok! Panie, ta winda jedzie do góry? Nie, w bok. A co ma jechać? W bok? Jakoś tak było chyba. Oż ty żeż. Oż ty żeż. Najlepiej to po środku jechać, ale trochę tu taki kurna slalomy, że... Spojrzałbym do tyłu, ale to jest za dużo kombinacji alpejskich. Może to w Alpach jest. Się dzieje ta... Ten tunel Alp wygląda na alpejski! Panie. Hmm. Aha. O nie. No żeż w dupę mać, zagapiłem się na to słońce i wykopertnąłem się. It's too late. A na co too late? Teraz to jestem w jakimś kosmicznym chaosie. To czarna dziura mnie pożera. O, duszki Kacperki. Hello. Jesteście obcy z kosmosu? Nie, z dupy. No dobra, no jest. Fajnie, fajnie, do widzenia. Dobrze, że mi sondy analnej nie wstrzyknęli. Ej, ale my do tej czarnej dziury jedziemy.
Czarna dziura. No i co, podjadę pod to? O, portal! <laughs> Eee, e, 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 e. Uuu. Nie, nie, ta, nie da się, nie da się. Okej. Skakuj do portala. Swirl, swirl. O jest, mój hamburgerek. O, dzień dobry. O co się stało? Zapal światło. Aha. Aha. Czyli o to chodziło. Nie, można było się spodziewać, że to jakieś nawiązanie do tego. No, do całej tej historii. Have a nice meal. O, mówiłem, nocny pociąg z mięsem. E, low poly car. E, samochód grał jakiś pupu dufu. E, coś tam, coś tam. Dobra, nie będę tego wam czytał wszystkiego. No dobrze, no co? Horrorek jeden raz fajnie mnie wystraszył. Można powiedzieć, że skutecznie, a reszta to takie lekkie straszaki były dość ciekawe, dość, dość przyjemne. Krótki, nawet nie wiem ile czasu trwał ten horrorek, nagrywałem go około dwudziestu minut, więc, więc taki powiedzmy nie krótki, krótki, chyba tam krótsze już miałem, zdecydowanie krótsze na kanale, które były naprawdę krótkie. No więc co? Kolejny film z horrorku przeszedł. Czy polecam, czy nie, sami sobie ocencie. Ja dzięki wam za oglądanie. Subskrypcja, łapka w górę, łapka w dół. Jakiś komentarz, jeśli sobie życzycie. Bądź nie życzycie czegoś na przykład w kana- na kanale. I wszystko z mojej strony. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego. Dzięki wielkie. Cześć.